W Jarosławiu trwa festiwal Pieśń Naszych Korzeni, jedna z najbardziej prestiżowych prezentacji muzyki dawnej w Polsce. Ale festiwal to nie tylko koncerty, to również seminaria i warsztaty, których uczestnicy odkrywają tajniki średniowiecznej sztuki wokalnej.
Marcel Perez to dla wielu melomanów prawdziwa legenda średniowiecznej muzyki wokalnej. Muzyk i kompozytor. Tylko z zespołem Organum nagrał 40 płyt. Uczestnicy festiwalu Pieśń Naszych Korzeni mogą przed południem ćwiczyć razem z artystami, których wieczorem będą oklaskiwać. To spotkanie to także okazja, żeby rozmawiać o bogactwie tradycji kultury europejskiej, na przykład wpływie Bizancjum.
We will sing something, and for Benevent, we have many, many pieces who are testimony of this presence of the Byzantine style in the Catholic Church.
To będzie słychać podczas dzisiejszego koncertu. Ciągle mamy bardzo wiele przykładów wpływu muzyki wschodniej w Kościele katolickim. W poniedziałek wieczorem podczas festiwalu zabrzmiała Missa ex tempore Marcela Peresa. Utwór wraz z kompozytorem zaśpiewali muzycy z zespołu Camerata Silesia.
Na przykład wyznanie wiary, credo, jest napisane tak, że czuło się, że to jest rzeczywiście autentyczne, osobiste wyznanie wiary. I tak ta muzyka jest skonstruowana.
Uczestnicy festiwalu często w Jarosławiu spędzają swoje urlopy. Jak mówią, wolą harować na warsztatach i seminariach, niż leniwie odpoczywać na plaży.
To jest wszystko niezwykłe. Wszystko niezwykłe. Ta muzyka, ludzie niesamowicie pozytywnie zakręceni, którzy i organizują ten festiwal, bo gdyby nie praca stowarzyszenia, praca też wolontariuszy, to tutaj wielu rzeczy nie udałoby się po prostu zorganizować.
Stowarzyszenie Muzyka Dawna w Jarosławiu dba o edukacyjny charakter spotkania. Na przykład na tym warsztacie można poznać tajniki chorału gregoriańskiego.
Ja wyznaję taką teorię i jestem jej zwolennikiem, że to jest bardzo prosta sprawa, ponieważ rzeczywiście punktem wyjścia może być problem z językiem, to znaczy z rozczytaniem graficznym. Natomiast jest to śpiew jednogłosowy, jest to śpiew dosyć mocny, jest to śpiew, gdzie nie trzeba mieć akompaniamentu jakiegoś instrumentalisty.
W programie festiwalu zaplanowano jeszcze występy zespołów Miroir de Musique, Noc Pieśni i oratorium Claudia Monteverdiego Orfeusz.